Cześć Asbirowcy, przychodzę do Was na szybkości z informacjami wrześniowymi, co się dzieje w ASBiRO i nad czym my pracujemy. Wrzesień w tym roku to jest miesiąc, w którym skupiamy się przede wszystkim na działalności online'owej. Nie mamy jeszcze żadnych zjazdów, ponieważ zjazdy ruszają w październiku, natomiast my we wrześniu organizujemy webinary dla początkujących przedsiębiorców, organizujemy również konferencje dla osób, które jeszcze firmy nie mają i chciałyby ją założyć, zastanawiają się, czy biznes jest dla nich. Taką konferencję organizujemy 9 września. No i szykujemy się z całą ekipą do października. Październik już jest za rogiem. Mamy w październiku dwie inauguracje roku akademickiego, jedna w Łodzi dla studentów studiów licencjackich i mamy nadzieję dla studentów studiów magisterskich. Zobaczymy, cały czas trzymamy kciuki. Lada moment już powinniśmy dostać informację z ministerstwa, co z tą magisterką. No a druga inauguracja roku, już ta taka większa i bardziej huczna w Warszawie, seminarium październikowe, do którego też na pewno znajdziecie gdzieś link. Zapraszam Was serdecznie na październik w ASBiRO, a tymczasem, mam nadzieję, widzimy się na Asbirowych online'ach we wrześniu. Udanego miesiąca.